Siema, ja jestem Miedzic, niektórzy z Was mnie pewnie kojarzą. Tutaj postanowiłem zrobić taki mały pilotaż potencjalnej serii ze strategiami dla państw. Mam ich tam uszykowanych trochę, ale na razie wstępnie zrobię taki jeden, zobaczymy, jaki będzie odzew, czy się Wam spodoba. Na tapetę wejdzie Szwecja. Tutaj zasada jest dosyć prosta. No, jak widzieliście na filmu, chodzi o to, żeby samodzielnie wydostać się z Unii Kalmarskiej. Jest to strategia i dla multi, i na singla, myślę na luzie. A na singlu macie o tyle przewagę, że możecie sobie wykorzystać te support independence. No w tym przypadku akurat nie, ale zawsze możecie zresetować. Jak nie lubicie robić takich rzeczy, no to tym lepiej, no, lepiej mieć jakieś fajne wyzwanie niż tam jakieś te supporty. Na multi w ogóle te supporty niezbyt wchodzą w grę, bo z tych państw, które dochodzą zazwyczaj, czyli Nowogród, Anglia, Szkocja, Litwa, czasem Węgry, no to wszystkie będą zajęte, albo będą graczami. Na przykład Moskwa będzie bić Nowogród, Anglia, Szkocję, no i a Litwa wejdzie pod Polskę, no i nikt wam nie pomoże, jak się nie ugadacie. No i trzeba sobie wtedy jakoś poradzić samemu. Zaraz pokażę, jak to zrobić. Pierwsza rzecz to zmniejszamy tutaj maintenance, trzeba poradzić sobie jakoś z bolączką największą tego kraju, czyli brakiem hajsu. Usuwamy te forty, nie stać nas na nie. Te usuniemy dopiero po pierwszej wojnie, na razie nam się przydadzą. Dajemy modball. Kolejna ważna rzecz to doradca. Niestety ja mam tutaj pecha i nie mam doradca do morale ani do dyscypliny, więc będę rerollował. To jest dosyć istotne, żeby na moment bitwy mieć odpowiedniego doradcę, ale wcześniej musimy mieć jakiegokolwiek, żeby nam się nabijał military power. Kolejna rzecz to wbicie z 75 influenza, żeby mieć 150 punktów administracyjnych. Ciach, ciach. Bierzemy 150 punktów. Podnosimy stabilność do 1, zawsze musi być plus 1, ponieważ podnosi nam to prosperity, daje fajne bonusy. Nastawcie się, że zawsze musicie mieć to plus 1. No i ostatnia rzecz przed odpauzowaniem, no to Build Spy Network. Jeszcze jedna rzecz w sumie. Poprawiacie relacje z tymi państwami. Ja tego nie będę tutaj robił na poradniku, ale na końcu, jak będzie peace deal, to pokażę wam, jakie państwa powinny mieć relacje powyżej 0, wliczając tą agresywną ekspansję, bo jak powinniście zapewne wiedzieć, można łatwo zwalczać agresywną ekspansję. Jeśli jakieś państwo ma dodatnie relacje, no to do tej koalicji nie wejdzie. Dobra. No i to właściwie tyle. Zaraz się zajmiemy szlachtą, ale pokażę wam, dlaczego jeszcze nie teraz. No i dobrze byłoby tutaj upolować. To nas niestety będzie kosztować loana. O, dobra, jest dyscyplina, fajnie. Dyscyplina jest ok, może być.
Okej, Dania już tutaj przeszła. Powinno jeszcze to wojsko przejść do Gotlandii. Ale strasznie się pośpieszyła, szczerze mówiąc. To oznacza, że musimy szybciej zacząć rekrutować wojsko. I dla mnie to będzie 17 tysięcy. Rekrutujemy tutaj, gdzie nie ma szlachty. Ja już wezmę loana. Ponieważ ze szlachtą zaraz coś będziemy robić śmiesznego. Ale musimy to zrobić. Jak tylko ta Dania zacznie się pojawiać w Gotlandii, no to powinniśmy zacząć się szykować do wojny. I teraz jest idealna sytuacja, ponieważ to się zdarza dosyć często takie ustawienie. Ponieważ ta Dania jest tutaj, jest to dobry moment, żeby się jej pozbyć przed wojną. Więc bierzemy sobie tutaj generała. To akurat to, co teraz robię, robimy zawsze, niezależnie od tego, czy tutaj jest to wojsko, ale jak się wam tak uda, to fajnie, bo będzie łatwiej. Trafił nam się super generał. No, dobra, może nie super, bo ma niski szok, ale mógł być gorszy. Bierzemy 200 punktów, bo to pozwala nam na to ten 100 influence'a. Bierzemy manpower. No i teraz cała ta magia, czyli zabieramy im prowki, żeby nam się nie odpalił disaster przede wszystkim, a oni, ponieważ i tak są nielojalni, no to nie ma większego znaczenia. Dobra, no i mamy tutaj rozwalone państwo, świetnie. Tego właśnie chcieliśmy. Ale nie do końca, bo zaraz sobie z tym poradzimy. Teraz w tym wypadku poczekajmy, aż tutaj wojsko zostanie spałowane. Ok, jest idealnie. Przyjmujemy ich roszczenia. To nie ma większego znaczenia, bo legitymacja i tak nam spadnie do nisko. Prestiż, no, jest bolesny, ale jeszcze akceptowalny. Podnosimy tutaj nobility Caldiet, żeby nam się szybciej lojalność odnowiła. No i dajemy im tej prowkę. Mam już 20, no jeszcze 20, no i w sumie na luzie będą lojalni. Można im dać trochę więcej prowek, dopóki jest to poniżej 90, to jest jak najbardziej ok. Ja się ograniczę na razie do tego, bo to na czas wojny nie jest istotne. No i tak, tutaj widzicie, że zacząłem obniżać autonomię. Najważniejsze, żeby obniżać autonomię tutaj. Nie zwiększanie dewa, ale pilnowanie autonomii jest istotne. Jak widzicie, income wzrósł o prawie 1, z drobną tam różnicą. No i poza tym obniżamy tutaj autonomię w wszystkich tych miejscach, gdzie jest minus 100. One przez dłuższy czas się tam nie zbuntują, więc tak naprawdę wszystko, co straciliśmy przez przyjęcie tych roszczeń, odzyskujemy teraz bez większych kosztów. Od razu zwiększę tutaj nasze utrzymanie wojska. Tutaj wydzielę ten 1000 tutaj. Drugi w sumie wydzielę tutaj. Zaraz Wam pokażę dlaczego. A to wojsko przeniosę w to miejsce. Do ich stolicy, gdzie jest Norwegia.
Resztę tutaj pozbieram. Niech się robi. Wojska mamy 17 tysięcy. Może jeszcze zrobię 1000. 18 tysięcy jest tak dosyć optymalnie. Powiedzmy między 17 a 20 tysięcy. Przy 20 tysięcy już możecie się liczyć, że będzie dużo loanów. Ok, jest 1 kwietnia. Musimy zaatakować pierwszego dnia miesiąca. Dlaczego? Ponieważ tutaj są dwa forty. Lund i Trondelag. O ile do Norwegii możemy wejść sobie przed wojną, o tyle tutaj nie będziemy w stanie wypowiedzieć wojny, jeśli będziemy mieć wojska na tym regionie. A dzięki temu, że wypowiemy na początku miesiąca, zdążymy tutaj dotrzeć, zanim garnizon się odnowi. Ok. Jak widzicie, tutaj wojsko zostało pokonane. Niestety bez stack wipe'a. Ale to nic. No, zobaczmy, gdzie idzie do... Tam, gdzie ja. O! To jest taka rzadka sytuacja, że budują fort. To nam bardzo psuje, bo zapomniałem na to zobaczyć. Ale w momencie, kiedy oni budują ten fort, to powinniście no, coś tam podziałać w tej sprawie i dać ten 1000 w to miejsce. Tutaj zaraz odzyskamy. Przez jakiś czas dłuższy musimy podtrzymać tutaj spory garnizon. Te pojedyncze tysiące już tutaj przeniosę. Gdzieś tam, żeby się tym zajmowały. To powinno się zaraz odnowić, jak nie, no to trudno. Tutaj na razie podtrzymamy. Widzę, że ich wojska jest znacznie mniej, więc przeniosę jeszcze pojedyncze tysiaczki. Ok, udało się. No i tutaj powoli się zajmiemy procesem zajmowania całej tej Norwegii. A tutaj odnawiamy nasz garnizon. I tutaj do tej Norwegii będziemy musieli podejść bardzo ostrożnie, bo tam na pewno jest jakieś wojsko, a my nie wiemy dokładnie jakie. Dania jeszcze nie zajęła. Jak Dania to zajmie, to musimy się powoli stąd zbierać. Co zresztą już zaczniemy robić. Tutaj dam obrony, bo widzę, że mi tak jakoś dziwnie obeszli. I to nie mogę, może się okazać, że stracę z tą stolicę i będzie lipa. I na razie obstawię. No i powolutku trzeba przeprowadzić tą ekspansję w tym kierunku. No i myślę, że nie ma co się tutaj za bardzo męczyć i przeczekać chwilę z tym pójściem dalej w Norwegii, bo tam na pewno jakieś wojsko jest.
A może spróbujemy. Te 4000 powinny wystarczyć. Przynajmniej do obrony. Dużo niewiadomym jest ten Sztokholm, bo jak zajmą ten fort przede mną, no to będzie trochę lipa. W każdym razie najistotniejsze jest, żeby dobić ten tech. Dzięki tym punktom, które zdobyliśmy i pozostałym jakby czynnościom. Wtedy możemy sobie poradzić praktycznie z każdym przeciwnikiem. O, jak widzicie, jest tutaj śmieszne wojsko norweskie. Czekamy chwilę na resztę wojska, no i spróbujemy go dojechać. Ten już tutaj zajął, fajnie. Zabieramy go stąd. No i Dania się powinna gdzieś tutaj za niedługo. To jest już aż 20%. O, masakra. To będzie cięższa wojna troszeczkę niż myślałem. Zazwyczaj się tak nie dzieje. Może spróbuję zdążyć. No, sprawdźmy. Dobra, może nie będę ryzykował, tylko po prostu sobie przejdę tutaj moim królem. To wojsko podzielę. No i zajmę się tym Sztokholmem, zanim mi go zajmą. Oni. No niestety będziemy musieli się liczyć z tym, że Lund stracimy. To jest akceptowalna strata. Ale oczywiście wiadomo, najlepiej byłoby, żeby to się nie stało. O, nawet fajny event dostałem. No i właściwie można by się nawet pokusić o próbę odebrania tego Lundu. O ile Akershus zostanie na czas zdobyty, to możemy... O, no jednak nie, jednak się nie udało. Ale czasami jest tak, że się udaje. Warto tam popatrzeć, popróbować. My tak czy inaczej biegniemy jak najszybciej do tego fortu, żeby jak najmniej tików miał. Żeby jak najwięcej, żeby jak najkrócej nam zajęło zdobycie go. No tutaj należy jednak ostrożnie na to patrzeć, ponieważ ich wojsko potrafi osiągnąć niebotyczne liczby, nawet do 20 iluś tysięcy, do 30 tysięcy. Ale my wciąż jesteśmy w stanie sobie z tym wojskiem poradzić dzięki tej nadwyżce techa i jakby tym początkowym ideom Szwecji. Mam już na tyle mocne wojsko, że powinniśmy na luzie sobie poradzić. Spróbujmy może zająć się tym najpierw ich armią, a potem obleganiem dopiero. No jest ryzyko oczywiście, że stracę to wojsko tutaj, ten 1000. A jak widzicie, przechodzę jak przez masło. Tutaj się zajmę jeszcze tą Danią. No i to właściwie już będzie GG. Powinna być wygrana. Oni nas będą flankować, ale mamy na tyle dużą przewagę, że to się będzie wiązać oczywiście ze stratami, ale to wszystko.
Normalnie byśmy mieli straty zbliżone do zera. O, tutaj będzie nieciekawie. Żeby mi tutaj lądowali, to się jeszcze nie zdarzyło. Dobra, nic z tego nie będzie. Będę musiał ich tam przypolować, ale wykorzystam tę okazję w ten sposób, że zajmę ten fort chociaż. O nie! Tam jest to, co się spodziewałem, że się wydarzy. Ale może wygram, może wygram, może się uda. Wygrałem z ponad dwukrotnie większą liczbą wojska. No, tak to się właśnie prezentuje. Tutaj spróbuję ich powstrzymać. To nie jest jakiś duży problem, że oni nam tam latają. Możemy się z nimi zająć w każdej chwili, nabić sobie dodatkowy war score. Nawet czasami to bywa korzystne. Obniżamy tutaj war exhausta. Jak bardzo wam nie zależy, no to wiadomo, można tego nie robić, ale to strasznie niszczy gospodarkę. Zostawię tutaj jakieś parę... Tu, tutaj trochę wojska. No i myślę, że mogę zacząć się czyszczeniem niepożądanych gości stąd. No i nasz war score jest już niebezpiecznie blisko zwycięstwa. Jeszcze tylko 10 na tiku do 25% za war goal. No i będzie można spokojnie pisować. O, stop, stack wipe. O, tutaj trudny wybór. No, dam sobie szlachtę, bo... Znaczy, żeby szlachta była nielojalna. Szczerze mówiąc, nie wiem, który wybór jest lepszy. O, no i teraz zabawa jest ciekawa, bo opiera się po prostu na tym, żeby wchodzić do Lundu, potem się chować tutaj, gdzie pokazuję. No i tak w kółko, oni tutaj się będą gromadzić aż do wygranej. O, jeszcze zapomniałem podnieść stabilność na jeden, albo mi gdzieś spadła. Pamiętajcie, zawsze trzymajcie na jeden, chyba że jest naprawdę bardzo drogo. Na przykład przez overextension po wojnie, no to możecie poczekać chwilę, ale ogólnie stabilność ma priorytet zarówno nad techem, jak i ideami w większości przypadków. To już jest szósty loan. Bardzo dużo. No widzicie, jak chcecie mieć mniej loanów, no to musicie mniej tego wojska robić, ale wtedy jest ryzyko, że się nie uda. No i to jest jakby nasz cel, żeby zdobyć pieniążki i trochę ziem. Tutaj opcji do dealowania jest kilka. Na singlu dobrym rozwiązaniem jest wzięcie z czegoś takiego. Ta prowka jest dobra, ponieważ jest centrum handlu, no i umożliwi wam ekspansję później tutaj w te okolice, bez potrzeby budowania floty.
Natomiast jeśli to nie jest single, to albo bierzecie tak, jak wam się na przykład śpieszy, to bierzecie tak i wszystkie pieniądze, albo bierzecie Sjælland, który jest bardzo, bardzo wam podniesie siłę z waszego państwa w krótkim czasie. Natomiast no, pieniążków trochę mniej trochę tutaj będzie do wzięcia. To jest dobra strategia też wtedy, kiedy na przykład Anglik chce wam próbować tutaj podebrać te regiony. Jest, udało się. Dobra. Dajemy White Peace'a. No i tak jak mówiłem, opcji mamy kilka. W moim przypadku bardziej by się chyba nawet opłacało wziąć pieniążki niż ten Sjælland. Ale to jest jakby taka najlepsza ścieżka, żeby wziąć Sjælland. I tak chyba zrobimy. W większości przypadków lepiej brać pieniążki, ale tutaj powiedzmy, że jeszcze będzie do wyciągnięcia. Bierzemy tego Peace'a. No i Dania jest już skończona. Jeśli chodzi o dalszą ekspansję, no to najbardziej się opłaca tutaj prowadzić ekspansję w Lubece. Możemy też na następnej wojnie spróbować zabrać Orkneyjar. Jeśli gracz Anglii jest bardzo słaby, albo jeśli jest to właśnie bot, no to bardzo nam to ułatwi ekspansję tutaj. Ale zazwyczaj to nie działa na multi oczywiście. A pozostałe ścieżki ekspansji to oczywiście Baltic Sea i Nowogród. No tutaj to jest głównie kwestia, z kim się dogadacie. Przy czym raczej Baltic Sea się bardziej opłaca, bo tutaj będziecie wszystkie te pieniądze sprowadzać do Lubeki. Ale z drugiej strony, no to zależy, wiadomo, kto będzie grał Moskwą, kto Polską. Tutaj karty rozdajecie jak chcecie. No i tak jak mówiłem, usuwacie tutaj forty. Tutaj jeśli chodzi o te regiony, no warto je zdobyć, bo są świetne do dewowania. Nowogród natomiast sporo pieniędzy daje, więc <laughs> najbardziej optymalnie byłoby zająć to wszystko. A tutaj spłacę te długi, żeby utrzymać trochę taniej. Niestety, jak widzicie, dalej nasze państwo jest dosyć biedne. Nie zmieniło tego wygrana wojna. Ale to się powinno trochę poprawić, jak już zajmiemy te wszystkie prowki i je skorujemy. Dobra. No to tak jak widzicie, jest Szwecja całkiem zgrabna. Mam nadzieję, że Wam się uda na Waszych kolejnych próbach. Dajcie znać, co sądzicie, czy jest sens kontynuować tę strategię. No i to tyle, strzałka.